Ale się tam wysila ktoś w tym lesie. To co, Tomek ostatnio troszeczkę opowiedział wam o tych kołowrotkach.
Quick.
Tak. Będziemy testować sobie dzisiaj dwie karpióweczki.
SLS 570 FS.
Tak, tu mamy wersję z wolnym biegiem, a ja mam wersję tutaj jest, pokażemy. Z przednim.
Z fast dragiem.
Tak. Pip, tu pip, tam nie pip.
Elegancie.
Tam też pip.
Tam ciap. Tam też ciap.
No i czekać właśnie na pip.
I tak czekam. Ej, Peszek, tu też jest chyba branie. Chodźże. Ja dopiero zarzuciłem. Było Kwiczka dzisiaj, powiem ci, przetestuję po całości. Quick?
Quick SL, SLU. <laughs> SLU.
Quick SLU. Reprezentuje biedę.
No to co? Witamy was wszystkich bardzo serdecznie i mile w kolejnym filmie.
Kolejny film.
Dzisiaj na salony wlatuje Quick. Specjalnie dla nas, dla sklepu. Mamy go, kurczę, troszeczkę.
Tu go nie mamy, bo mamy go już na wędce.
Tak, <laughs> tak, dokładnie. Ale są to kołowrotki, które są tylko dla naszego sklepu i mamy je praktycznie tylko my, nie? Można powiedzieć.
Tak jest, chyba.
No, także specjalnie dla nas jest trochę modeli, by przetestujemy. Mamy wersję z wolnym biegiem i mamy wersję z fast dragiem z przodu. Także mamy dwa takie, no i dzisiaj przyjechaliśmy sobie na Jelesienkę, jak widzicie.
Po deszczach.
Po deszczach. U nas już sytuacja się ustabilizowała. Nie ma deszczu. No staw spoko. Martin już coś tam wyciągnął. Nie będę spoilerował od początku, no ale zobaczymy.
Jedna spinka na razie.
No nastawiamy się na karpia, może jakiegoś amura. No i przetestujemy sobie. Ty masz wersję z wolnym biegiem, a ja mam wersję z biegiem, znaczy z hamulcem z przodu, nie? Także przetestujemy sobie. O, tam nie widać w oddali, ale pan jedzie na kuniu.
Kuń.
Na kuniu. A my mamy nadzieję na kunie na...
Pogoda na konia jest dzisiaj, nie?
No, mamy nadzieję na konie na zestawach, nie? Także co, czekamy, zaraz będziemy tutaj coś pokazywać jeszcze więcej. Także zapraszamy na film.
Wiem.
5. To co, Tomek ostatnio troszeczkę opowiedział wam o tych kołowrotkach.
Quick.
Tak.
Będziemy testować sobie dzisiaj dwie karpióweczki.
SLS 570 FS.
Tak, tu mamy wersję z wolnym biegiem, a ja mam wersję tutaj jest, pokażemy. Z przednim.
Z fast dragiem.
Tak.
Elegancie.
I zrobimy sobie dzisiaj taki challenge, bo będziemy mieli z przednim i z wolnym. Też jest przedni. I ty masz jeszcze jeden tutaj.
Zwolny.
Wolny. O. Jego założymy, czyli ten kontra ten, te będą dwa. No musimy nawinąć żyłeczkę, nie?
Oczywiście. Mamy tu żyłeczkę Shimankę.
Coś tam znaleźliśmy, kurczę, w poprzednich wypadach, nie?
Muszę... Jeszcze mam tutaj, żona mi do żyłki włożyła główkę jigową. Nie wiem po co.
O, rykowisko w tle, Peszku.
Ruszył się tam, no. Shimano Technium 0,35 0355 11,5 kg. Tu większy karpi raczej nie ma niż 15-20 kg, nie?
No, to na takie się będziemy nastawiać, nic tam większego. O!
O, już pierwsze spławy są. Rozkładamy się, zaczynamy.
No, koniecznie, koniecznie. Dobra, dajemy żyłeczkę. I lecimy.
Uważaj, bo małżonka tu nawpychała
Wiem, słyszę.
główki jigowe. Nie wiem, skąd to wzięła, ale trochę ta żyłka przeleżała na tym,
Idealnie.
na szafie.
Fajnie jest zrobiona, nie? W takiej tej puszeczce.
No, my mamy te żyłki nawinięte na kołowrotki i one są fajne.
Ta.
Mi się na to fajnie łowi. Ona się nie skręca ani nic.
Dobra.
Będziesz to umiał? Będziesz to umiał?
No przecież ja to zawsze patrzę. Tu robię pętelkę. Tu robię pętelkę. Mogę nawet zrobić podwójne pętelki. Jak sobie będę chciał. Mogę se, nie?
Mhm.
I to trzeba obciąć.
Czekaj, ja ci dam obcinaczkę, bo mam.
No ja nawet mam zęby.
Zęby masz?
No.
Dobrze jest mieć zęby. W wieku 30 lat.
Dobrze mieć zęby, nie?
No, o, patrz, mam tu takie. To no, najlepsze nożyczki wędkarskie świata to jest Fox. Fox takie. Znaczy, nie wiem, czy firma tu jest akurat potrzebna, ale tego typu. Tego typu.
No, tego są najlepsze.
I hyc.
The best. No.
Można nawet sobie to wziąć do ogródka, jak ktoś ma pasję taką. A jak się tępią, to się tu dokręca i trochę lepiej później jest.
Martyni zawsze tak, zawsze na każdym filmiku wyskakuje z jakimś takim...
Z czym? No, za dużo się w życiu naoglądałem tego.
Z jakimś gadżetem, wiesz?
Adam Słodowy.
Z jakimś gadżetem.
Świętej pamięci.
Przyjrzyjmy.
Pyk. A w domu jak tak robisz, to kto ci to pomaga?
W domu to kładę na ziemi, nie?
A masz porysowane sufity w domu od wędek?
No, człowiek.
No u mnie jest to samo. Pyk.
Pyk i cyk, i pyk, i myk. I pyk.
Otworzę ci kabłąk. Kabłąk.
No i tu jest zawsze odwieczny dylemat, czy tak, czy tak. Patrzcie, zakładam tak, zobaczymy, czy będzie dobrze. No, spróbuj nawijać. Okręca się wokół własnej osi?
Tak.
No właśnie, to tak jest źle, tak nie róbcie. Zobaczcie. Jest tak, nie? Czy nie może być tak? To musi być tak. W tą stronę. No.
No i teraz
I teraz już leci dobrze, nie?
dobrze, no.
No i o to chodzi, także Państwo.
Nawijaj.
O co chodzi?
Może nawiniesz coś tutaj nam, tutaj widzą.
<laughs> Mogę wam nawinąć siemanki.
Weź nam coś ponawijaj tutaj, proszę. Do Niemiec. Kojarzysz to?
Najlepiej by sobie było No TD, nie?
No.
Najlepiej by sobie było siadnąć. Szczerze mówiąc. Albo i nie?
Jak ma 30 lat, to już trzeba coś siadnąć właśnie to. Na sucho? Nawijasz na sucho?
No. A musi być na mokro?
Nie wiem. To jest ten Wacław?
No.
Wacuś? Nabijamy Wacusia. On jest miękki ten Wacuś, bo nie trzeba wiertełka do niego. Nie pęka.
Wacław.
Hyc tutaj. Przepon do metodki, taki typowy przepon do metodki.
Wacław Spyrtek.
Krótki, a robi robotkę. Pyk. I tu stoperek. Zaciągamy. O, tak. Jaki ładny, trochę jest za mały haczyk do tego. Co nie? Do tej kulki. Ale nie miałem problemu przed tym się z tym zapinać.
No.
Co ty powiesz?
Nie jak teraz, kurwa. W lecie trzeba było większy.
Zrobimy tu mordę karpia. O, istnieje ryzyko, że może się nie zapiąć? Nie. Wiesz, kto tak robił? To mnie nauczył tego sprawdzania, tak?
Luke Silva.
Nie. Marek Malman. <laughs> Oglądałeś kiedyś takiego gościa, Marek Malman?
Marek Manan, pozdrawiamy. Pozdrawiamy.
Fajnie się oglądało Marka Malmana.
Tak.
To był pierwszy karpiarz, od którego się uczyłem.
Marfisz. Pierwszy karpiarz, którego oglądałeś, jak wynęcił dużego karpia, nie?
Tak.
Marek Mann.
Wtedy jeszcze nie było na YouTubie tylu kanałów wędkarskich.
No nie było, nie było.
Nie wiem, co teraz z panem Markiem się dzieje.
No ma kanał chyba dalej.
No.
No nie oglądałem dawno, ale na pewno ma.
Dobra, południe idę rzucać, bo pora obiadowa.
No.
Klasyczny metod mix. Metod mix. Metod di mixi. Może jeszcze troszeczkę namoczymy. Już się zrobiło sucho. Pyk. I myk. I pyk. I zasypujemy. Metod mix jest fajny, bo jest trochę grubego i trochę cienkiego. Tak się to prezentuje się. O. I leci w kosmos. Klasyczne splątanie na szczytówce. I w kaczkę celujemy. Celujemy w kaczkę. I perfekt. Cyk. Napinamy hangerka. Cyk. Pyk. I pyk, i myk, i rach, i ciach. No i tyle w temacie. Wolny bieg. Cyk.
Nie napienam se. Nie napienam se dobrze ten żyłki i mi pipiszki.
I wiatr ci napina.
Ja mi napinam, ale to mi wyszedł karp przed chwilą później jednym są. Tam teraz wrzuciłem mega daleko.
Nie wiem, czy słychać tam w lesie tego byczka.
No, rykowisko. Wrzesień, także rykowisko pełną parą, nie? No to wrzesień ma swój klimat, nie? No ja dawno nie byłem na karpie.
Ja też nie. Ostatnio byłem na wiosnę.
No to ja byłem dość parę razy, ale powiem ci, że...
Woda przymęcona po ostatnich opadach.
No po tych deszczach to... Tu.
Tu.
Tu pip?
No, tu pip. Tu pip, tam pip. Tu pip, tu pip, tam nie pip. Tam też pip.
Tam ciap. Tam też ciap.
No i czekać właśnie na pip.
No tak czekam.
No fajnie, ten młynek fajnie się sprawdza, powiem ci. Dam SLU. <laughs> Fajny. Widocznie ludzie lubią się w tych kołowrotkach. No różne opinie słyszałem. No fajnie. Ja już miałem wakacje. Zdążyłem przetestować parę takich szesnastek połowiłem właśnie na ten. Także fajnie.
<clears throat> Sprawdzimy sobie tu Miętus, sklep wędkarski. Pyk. Dam. SLS. I po ile taki kołowrotek? Ops. Słownik oczywiście pozmieniał. Dam SLS.
SLU.
To jest 570 FD.
Mhm.
Pyk.
FD, tak jest.
O, nawet w promotion minus 8%, proszę bardzo.
Mhm.
400 zł. Jeszcze jest rabacik, jak jesteś stałym klientem, co nie?
It's mine.
Proszę bardzo. Podlinkujemy wam na dole. Pełne opisy, wszystko macie na stronie. Opcja na ratki.
No zależy co kto lubi, nie?
Darmowa wysyłka. Darmowa wysyłka. Jak kupisz dwa,
Darmowa.
złóż zamówienie w ciągu 19 godzin, a zostanie wysłany 19 września. Czyli jutro. Tomek wam spakuje. Hehe. 400 za taki kołowrotek.
No spoko cena.
No i tego.
Tego typu nie bierze. Tego typu nie bierze. Tu nie ma ryb.
Patrz, ale niby ten. Niby łopatka jest ogródkowa z Fiskarsa, ale tak z tej strony już byś powiedział, że Prologic, nie?
No.
<laughs>
Fiskars Prologic.
Kolory takie. Mati sobie wziął taką łopatkę, bo sobie nęci to pod nogami.
Nie, tak naprawdę to żonie zajebałem.
Pod nogami.
Z ogródka.
No i tak nie robią nic w tym ogródku.
I tak nie robię tam nic, to jest to samo. Patrz, patrz.
Co tam jest, kapar?
Wyczekiwała mała rybka, okoń chyba goni, albo szczupak. Mamy żart. Jest?
Ej, Leszek, tu też jest chyba branie. Chodźże. No. Czekaj. Albo ten mi naciąga. Ja dopiero zarzuciłem.
No ale teraz była fajna rola.
Było Quiczka dzisiaj, powiem ci, przetestuję po całości.
Gdzie on tam już jest?
Spokojnie. Żeby tylko nie poszedł za wyspę. Będę musiał pielgrzymować tam. Na razie go ciągnę po ziemi chyba. Czy po dnie.
Biała szata nie jest. To miało być zupełnie inaczej.
Święty Michał się wykichał. <laughs>
W Polsce nie brakuje takich ludzi odklejonych, nie? Jaś tam jest, jaś tam jest. To miało być zupełnie inaczej.
Muszę go Klimali pokazać, bo on będzie zadowolony z niego. Nie, to nie jest chyba byk. Widzisz go tam?
Nie widzę go. No takie białe.
Kaprony.
Nie wygląda na dużego, ale nie wiadomo.
Jaruzelski wiedział. Jaruzelski wiedział.
Nie, ja wiem, nie Nika. Ja już wiedział. O,
Stój, że kroczku.
no za kartę.
Święty Michał się wykichał.
Nie polowy.
Książę Wacław.
No tak jak tamte.
Jaki to był książę?
Nie są najmniejsze, ale nie są też największe.
Jaki to był książę?
Książę Michał?
Książę Michał się wykichał.
Ale jaką zrobił rolę, nie?
No.
No patrzcie na taki czwarty.
A Rola jakby co najmniej miał 25 kilo. Taka podwójna, tak. Myślę sobie już, oho. W końcu przyszedł tata. Ale nie. Pasuje im to spicy meaty.
Mhm.
Spicy Mati. Pikantny Mateusz.
No to mi tak powiem.
Książę Michał się... A wiesz, że ja miałem grać w Titanicu? Ale mnie nie wzięli.
Książę Michał się wykichał. Wiesz, tam jest. To być zupełnie inaczej.
Wysłałeś już to Kołkowi?
Wiesz, jak tam biorą tamtego miejsca?
The best place in the world. For the carp.
Kolega.
Little bit za blisko.
No, Peszko ma branko, proszę Państwa. Zobaczcie znowu, jak kołowrotek się spisuje. Damik. Damik, damik.
Elegancko.
Wersja z wolnym biegiem Quick. SLU.
Niby quick, a wolny, nie?
No, no.
No właśnie.
Fajnie, fajnie.
Spróbujemy go tu w prawo troszeczkę, żeby nie poszedł ten drugi zestawik.
Tego w ogóle nie widzę jeszcze.
Proszę mnie nie wyzywać za hol, bo dopiero w tym roku drugi raz jest.
Nie, ale z tego co widzę, to jest kloc. Bo nie walczy bardzo.
Dopiero drugi raz.
Nie walczy bardzo, a widzę, że jest ciężki, więc to jest duża ryba. Tak mi się wydaje.
Dopiero Peszko drugi raz na rybach.
Wiem, ale te, kurde, jakby to była dycha, to on by, chłopie, nie wiadomo co robił.
Boję się.
On tak nie robi. Chyba że dopiero dostanie, kurde.
Boję się, wiesz?
Jest duży.
Ja już go widzę tam trochę powoli.
No on jest, no, nie wiem, powiem ci.
Ale z karpiami to jest tak, że jak się długo nie łowi, to ci się wydaje, że jest mały, a później się okazuje.
Uważaj, bo tu są takie krzoki, że widzę.
Próbuję wyciągnąć na górę, wiesz?
Nie, nie jest duży. Nie jest duży, aczkolwiek nie wiadomo. Nie, nie jest duży.
Aczkolwiek napada, nie?
Nie, nie jest duży. Ale
Nie jest taki kaprycioza taka mała. Dobra, wyszedł z tych krzoków.
najmniejszy też nie będzie.
Ale siły mają, nie?
Mają, one tu mają, właśnie się dziwiłem, że on tak mało walczy. Dopiero teraz może dostać pędu, nie?
On sobie tu poszedł te zarośla i tam próbował się spiąć.
Tak. Tak.
Dobra, dzięki, że nawróciłeś. <laughs> O to chodziło. A tu jest taka mała wysepka przed nami? To na wprost?
No chyba ta. Tak, tutaj jest taka malutka.
Nie. Nie przetrzeć mi.
No nie jest taki mały.
Nie jest taki mały. Szósteczka taka bezpieczna.
No. No.
Wędka już zrobi.
To jest ten taki krótki, krótki mocarz.
A masz telefon przy sobie?
No. Fajny.
No, połapany. Możemy jechać do domu.
Fajny.
Taka szósteczka też.
Fajny, fajny. Fajny.
Biały miecz.
Biała szata miecz. Miało być zupełnie inaczej.
Biały szatan miecz miało być zupełnie inaczej.
Pięknie.
Mam to psikadełko śmieszne. Fajny.
Ale się wpiął.
Ładny karpik. Karpik.
Wbił się tam prosto do tej kubki.
Fajny.
Uwolniony.
Fajny kapier. Kaper.
Pierwszej pomocy.
W pierwszej pomocy. Biała szata miecz.
Taka gabryciowa.
Biała szata miecz. Miało być zupełnie inaczej. Tego się właśnie spodziewałem, że on tak będzie właśnie teraz robił.
Tak mi rób, tak mi dobrze.
Biała szata miecz. Biała szata miecz. Biała szata miecz. Miało być zupełnie inaczej. Biała szata miecz. <laughs> Biała szata miecz. Miało być zupełnie inaczej. <laughs> Jaruzelski wiedział. <laughs> Biała szata miecz. Biała szata miecz.
Zamach 11 września. Nie da się go zrobić.
Obróć go do góry nogami, znaczy głową w dół. Podnieś go, tymi plecami go do góry.
Czekaj, już się uspokoił.
No nie.
Biała szata jest.
<laughs> Dobra, chuja w nich.
No zupełnie inaczej. Puścisz go?
Chuja w nich.
Wypuść go, bo mnie krwawi świni. Nie jest kapa.
<laughs> Maniek odpływa, proszę państwa.
Damy na 4.
Wszystko? To co, proszę państwa, spakowani.
Syczka, hej.
Ja dzisiaj zblankowany. Na zero. Nawet bez pika.
Ja 3 kapry i 2 śmierdziele.
I dwa lechonie i jednego spieneć, nie? Ja mam tylko jednego pika i tyle.
Jednego spiąłem. Jednego pick-upa.
To taki wrześniowy dzionek. Wędkami rzucaliśmy, ale nic się nie wydarzyło. Nie? Nie, kołowrotki spoko.
Nic szczególnego.
Ciągłeś sobie, to mogłeś sobie. Ja już łowiłem na ten kołowrotek, także myślę, że za te pieniądze to jak najbardziej. Przełowiłem tutaj, kurczę, siedziałem kiedyś z Łukaszem w wakacje praktycznie całe 3 dni, także udało mi się coś połowić.
Jak ktoś jeździ tak jak ja, czyli raz na Ruski rok, jak się to mówi? Coś teraz ruski to jest wrażliwy temat.
Mhm. Mhm.
To warto kupić taki kołowrotek, nie?
No pewnie promocja, także myślę, że jak najbardziej nie dość, że jeszcze na promocji, to jeszcze faktycznie są dostępne te damy u nas w sklepie, także jeżeli jesteście nimi zainteresowani, na pewno jak jesteście zainteresowani, to pewnie już tam kojarzycie te kołowrotki, nie? Bardziej o to chodzi, że są u nas, bo w innych sklepach ich już nie ma, nie są niedostępne, a tylko u nas specjalnie odnowili jakby serię i mamy ją, nie?
Także macie linki na dole w opisie.
Tak, tak.
Sprawdzajcie.
No jesień już idzie, ochłodzenie teraz po tych deszczach, ale myślę, że jeszcze będzie jesień.
Ej, Złota Polska.
Coś jeszcze się wydarzy. Dokładnie, dokładnie. Także zapraszamy do subskrypcji i do zobaczenia na kolejnych filmach.
5.